Cześć, witamy Was w naszej zielonej dżungli. Opowiemy o tym, jak zacząć przygodę z uprawą roślin,
Kiedy i dlaczego warto przesadzać rośliny doniczkowe,
czym kierować się, wybierając określone egzemplarze.
a także co daje nam obecność i uprawa roślin w naszych domach.
Zaczynając swoją przygodę z roślinami, warto zwrócić uwagę na trzy elementy. Po pierwsze, stanowisko, czyli warunki, jakie zapewnimy roślinie do prawidłowego wzrostu, czy będzie to miejsce z większą czy mniejszą ilością światła. Po drugie, nasz tryb życia. Ważne, żeby wybierać takie rośliny, które dopasowują się na przykład do naszego sposobu życia, ewentualnych wyjazdów i częstszej nieobecności w domu. I po trzecie, toksyczność roślin. Zwróćmy uwagę na to, że większość roślin jest toksyczna, więc jeśli mamy w domu zwierzaki, wybierajmy takie rośliny, które są dla nich bezpieczne. Pokażę Wam kilka roślin dla początkujących, czyli rośliny, które wybaczą nam wiele. Przede wszystkim sansevierie. Są to rośliny, które bardzo oczyszczają powietrze, natleniają powietrze, a jednocześnie są banalnie proste w obsłudze. Ważne tylko, żeby ich nie przelać. Załóżmy sobie podlewanie co kilka tygodni, dbajmy o suche podłoże i możemy je uprawiać w każdym praktycznie dowolnym miejscu, od bardzo słonecznego parapetu po średnio jasny przedpokój. Kolejną rośliną prostą w uprawie jest zamioculcas. Jest to roślina pochodząca z Afryki. Możemy ją uprawiać na dowolnym stanowisku, od słonecznego po takie z mniejszym dostępem światła. Ważne tylko, żebyśmy ją podlewali możliwie najrzadziej, lubi po prostu suche podłoże. Wśród roślin prostych w obsłudze warto powiedzieć o roślinach wiszących. Są to epipremnun aureum oraz philodendron scandens. Obie cechują się szybkim przyrostem, więc jeśli od nich zaczniemy swoją przygodę z roślinami, będziemy naocznie widzieli, jak te rośliny się rozwijają i na pewno wzmoży to nasz zapał do uprawy roślin. Nie są to wymagające rośliny, wystarczy tak naprawdę rozproszone stanowisko. Epipremnum może rosnąć sobie nawet kilka metrów od okna. Możemy je zostawić same sobie, wystarczy podlewanie co mniej więcej półtora, dwa tygodnie. Kolejną rośliną bardzo prostą w uprawie jest aspidistra. Pochodzi z lasów Japonii. Znosi różne warunki uprawy, w związku z tym może być uprawiana nawet daleko od okna. Nie jest zbyt wymagającą rośliną, stąd jej taka powszechna nazwa żelazny liść. Jest to roślina, którą możemy podlewać co kilkanaście dni i jest praktycznie samowystarczalna. Co ważne, jest to jedyna z tych roślin, które pokazałem przed chwilką, roślina, która jest bezpieczna dla zwierzaków, więc możemy ją uprawiać zupełnie spokojnie.
Kiedy przesadzamy rośliny? Zawsze po zakupie wymiana tego wyjałowionego i starego podłoża produkcyjnego, które długo trzyma wilgoć, na takie świeże i przepuszczalne, zapewni roślinie prawidłowy wzrost. Po drugie, warto też roślinę przesadzić wtedy, kiedy korzenie wystają ze spodu doniczki, albo kiedy bryła korzeniowa przerasta już doniczkę, to znaczy korzenie wystają ponad górny rant. Po trzecie, roślinę przesadzamy również wtedy, kiedy widzimy, że od dłuższego czasu z rośliną dzieje się źle, to znaczy żółkną liście, roślina jest okrapnięta i wtedy wymiana podłoża zapewni jej poprawę warunków, a przy tym e, będzie się później prawidłowo rozwijać. Po czwarte, rośliny przesadzamy w okresie wiosennym, co do zasady co drugą, trzecią wiosnę, po to, aby wymienić to podłoże, które jest już wyjałowione i dać świeżą ziemię. Rośliny możemy uprawiać w kilku rodzajach pojemników. Po pierwsze są to tak zwane doniczki produkcyjne plastikowe. Ich zaletą jest to, że mają kilka otworów na spodzie, co zapewnia wodzie bardzo swobodny i szybki odpływ. Wtedy jest mniejsze ryzyko przelania rośliny i te korzenie zdrowiej się rozwijają. Po drugie, doniczki plastikowe są bardzo elastyczne, więc jest duża łatwość przesadzenia rośliny z tego typu pojemnika. Kolejnym typem doniczek są doniczki z terakoty. Wykonane są one z naturalnego materiału, który jest porowaty i mocno przepuszcza powietrze i wodę, więc z tego względu te doniczki polecane są dla roślin, które lubią suche podłoża i nie lubią nadmiaru wilgoci w bryłach korzeniowych, więc są to kaktusy czy sukulenty, ale nie polecamy ich do roślin wilgociolubnych typu paprocie czy begonie, które lubią stale wilgotne podłoże. Szczególnie latem utrzymanie stałego poziomu wilgoci w tych doniczkach będzie bardzo trudne. Rośliny możemy uprawiać także w doniczkach ceramicznych. Zazwyczaj są one pokryte szkliwem i mają tylko jeden otwór na spodzie, co mocno ogranicza odpływ wody. W związku z tym polecamy je szczególnie dla roślin, które lubią wilgotne podłoża, a więc na przykład do paproci, ale nie będą dobrym rozwiązaniem dla kaktusów czy sukulentów, które preferują bardziej suche podłoża. Pamiętajcie o tym, żeby nie sadzić roślin bezpośrednio do osłonek, to znaczy do takich naczyń, które nie mają na spodzie otworów. Posadzenie rośliny bezpośrednio do osłonki powoduje gnicie korzeni, później części nadziemnej rośliny, więc to nie jest dobre rozwiązanie, nawet jeżeli zastosujemy taką warstwę keramzytu na spodzie. Z naszego doświadczenia wynika, że to bardzo rzadko się sprawdza. Więc najlepszym rozwiązaniem jest posadzenie rośliny bezpośrednio w doniczce plastikowej z otworami, a później włożenie jej do ozdobnej osłonki.